Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Spinningowe Wyprawy. Dzisiaj jestem nad Odrą, mamy końcówkę września. No i co ja mogę powiedzieć? Wrzesień dla mnie jest tragicznie słaby. Dla większości wędkarzy w okolicy jest tragicznie słaby. Bolenie w ogóle nie są aktywne, wychodzą, tam lekko cmokają, nie ma w nich żadnej agresji. No ale najlepszy czas jeszcze przed nami. Jeszcze jest dosyć ciepło w dzień, tak po 27 stopni. Noce jeszcze są ciepłe, także dajmy im trochę czasu. Dzisiaj jestem nad Odrą, tak jak mówiłem. Postaram się złowić w końcu jakiegoś fajnego bolenia. W międzyczasie pokażę Wam, co działo się na wcześniejszych wypadach. Na wcześniejszych wypadach było trochę rybek, ale boleniem to tego nie można nazwać. Także trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj coś wyjechało. Zapraszam do oglądania. Dobra, tak więc przydałoby się wykonać jakieś pierwsze rzuty. A dzisiaj pogoda jest, mogę powiedzieć, ciekawa. Jest no dosyć ciepło, ale chmurki są, delikatny wiaterek. Woda poszła kilka centymetrów w dół przez noc i zaraz będzie szła trochę do góry. Jutro jest zmiana pogody, także ciekawe, jak dzisiaj ryby zareagują na to. Tak jak mówiłem, fajnie by było złowić w końcu jakiegoś fajnego jesiennego bolenia. Oby dzisiaj się to wydarzyło. Kapota. No chodź tu, pokaż się. Nie, sumek.
Zobaczcie, sumek na cykatkę. No, jeszcze nie chcę. No, zobaczcie. Taka kijaneczka. No, pięknie. Duży raczej nie jest, chociaż teraz tak się postawił. Silny, skubany. No już. A, szczupak. Szczupak niestety. Zaraz mi spadnie. Taki z 65. No, także tak. Może taki z 60 z plusikiem. 65 myślę. Dobra. O, ale leciutko siedział. Dobra, idziemy go wypuścić. Pięknie.
To będzie szczupak. Będzie dobry szczupak. 70, no co mogę powiedzieć. Ło. Oj, to było niebezpieczne, czułem, jak przejechał zębem po tym. Fajny szczupak. Ewidentnie ten film muszę nazwać Bolenie z zębami. No, ten już taki fajny. Odrzański, grubiutki szczupaczek. Na destrojerka. Zobaczcie sami. Piękny. Dobra. Zobaczcie. No. Piękny. Co jest? Zaraz pójdzie. O, pięknie. Pięknie. W końcu. Mamy bolenia. To jest na pewno boleń. I na pewno nie jest duży. Chociaż on dostał w oko. Nie jest najgorszy w sumie, wam powiem. Nie jest najgorszy, ale dostał w oko destroyerem. Uff.
Uuu. Uuu. No słuchajcie. Coś nam się tu rozkręca. O już. Już okej, rybka. Ale silny. To już jesienny bolasek. Pięknie. Ciekawe, ile ma. Uuu. Dobra. Wodujemy. Ło! Piękny bolasek. O, taki o wariat. Super. Ładna już, fajny, grubiutki. Patrzcie tutaj na ten pysk. Piękny jesienny bolasek. Super. O, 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 już, już. To nie jest jeszcze ten power. Teraz był. Pora kończyć łowienie na dzisiaj. Jest już dosyć ciemno, dlatego doświetlam sobie telefonem. Ale komarów lata dzisiaj. Udało się złowić jednego fajnego bolenia, dlatego jestem w miarę zadowolony. Mógł być jeszcze jeden, nieduży. Sami widzieliście, nie trafił w przynętę pod nogami. Jutro zapuszczę się gdzieś dalej, trochę nad Odrę, dlatego mam nadzieję, że coś więcej uda się złapać, wy to zobaczycie. Dlatego jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę, napisać jakiś komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.